Hej, tu Simmerlly, a to kolejny odcinek wyzwania dziesięcioleci. Josephine przygotowuje śniadanie, za nią widzicie może Henry'ego, może tak, może nie, spójrzcie sobie tam bardziej w tył, to na pewno ujrzycie Henry'ego, który właśnie wyrabia kolejne winiacze. Ale co może po prostu przejdźmy do rozgrywki i zobaczmy, co tam u naszych bohaterów. Mamy niedzielę, godzinę 10:50. Co ty to wspaniała masakra, patrzcie, ja myślałam w ogóle, że to jest zepsute. Kulebiak owocowy. Kulebiak, no dobrze przeczytałam. No dobra, no to wiesz co, zawołaj wszystkich na posiłek. Ja bym chciała, żeby sobie zjedli. Oczywiście standardowo w lampie. To tu już jest tradycja, tak jak mówiłam. Zawołaj na posiłek. Zawołaj na posiłek. Ogólnie zawołaj na posiłek. Jest tu takie coś już, no, zawołaj na posiłek. Tak, bo ja mam tego moda, ale to dobra, to do innej serii. To nieważne, moi drodzy, nieważne. Zawołaj wszystkich na posiłek, kochana. W ogóle jest niedziela, zaraz 11, ten jeszcze śpi, ja nie rozumiem w ogóle. No to jak ty zawołaś na ten posiłek? Jeszcze raz. Mogłabyś? Dobra. Wiesz co? Nie. Weź porcję, ten już idzie i Aurelia też wstawaj, śpiochu. Patrzcie, co im jest? Co ty jesteś taka bolące plecy, głodna, przegrzanie. No to się przebiera, jeszcze zeszli w piżamach. No pięknie, mama to pewnie nie jest za bardzo zadowolona. Poczekajcie, poczekajcie. A ty się chociaż najadłaś? Pokaż mi, jak to tam wygląda. No tak nie bardzo, moja droga, więc weźmiesz sobie jeszcze kolejną porcję. Ale rozumiem, jeszcze musisz sobie iść skorzystać. Henry, jak ty tam? No, ty będziesz umierał z głodu zaraz, więc chłopie, kończ to wino. Ty jesteś po prostu taki ambitny. On od rana wstał i poleciał robić butelki. Jeśli chodzi o jego ambicje, moi drodzy, to ambicje, aspiracje. <laughs> Powiedziałam, że jest ambitny. Ewelin, nie mamy telefonu. No to mamy już ukończone w sumie prawie już aspiracje. No jakbym posprzedawała te butelki, to uwierzcie, żebyśmy już pewnie mieli ze 100 tysięcy. Ja tylko, jak, że tak powiem, dorabiam. No i tyle. I lecimy z tym, jak jest, żeby tylko najwięcej zarobić, żeby były właśnie, żeby było na przyszłe pokolenie, moi drodzy, dla Aurelki, dla Denisa i dla Antoniego. Denis, no co ty tak stoisz, patrzysz? Aurelia będzie sprzątać. No dobra, no to posprzątaj. Dobra, Denis, jak ty się czujesz? Ty byś musiał skorzystać tutaj z wychodka, także leć, chłopaku. Pokaż mi, jak ty tam ze szkołą. Piątkowy, zaraz przyniesiesz, przepraszam, szósteczkę, moi drodzy. No to git, nie musimy się nim martwić. Mamy niedzielę, więc on sobie dzisiaj na spokojnie może spędzić niedzielę tak, jak zaplanował. Zaraz wam wszystko powiem. Ojciec, też zjadłeś? Najadłeś się? No nie bardzo. Ty weźmiesz jeszcze jedną porcję. Ty, chłopaku, też możesz wziąć jeszcze jedną porcję, bo tak ci smakowało. A ty, Aurelka, no to przebierz się, jak ci jest tak gorąco, dziewczyno. I możesz iść tutaj się pohuśtać. Skorzystaj trochę z dnia, jak najbardziej. Mamie też się chce lać, no.
Denis, no to wyjdź. Patrzcie, no po prostu muszę im wszystko mówić. Idź ty teraz, skorzystaj. Ty, Denis, się przebrałeś? Przebrałeś, no dobra, no to chodź tu, przystojniaku. Stabilnie usiądź i wiesz co, możesz tutaj pogadać sobie z ojcem chwilę, jak najbardziej. Myślę, że możesz spędzić z nim trochę czasu, porozmawiać, jak tam właśnie wina i w ogóle, no wiecie, jakieś tam dorosłe rozmowy. A ty też się przebierz, mój drogi, zmienisz strój sobie na ciepłą pogodę i też idź się pohuśtaj tutaj do siostry, chociaż wiesz co, ty byś musiał skorzystać z toalety. To może zróbmy tak i dopiero pójdziesz skorzystać. Mama, o jak mi przycięło. A mama podejdzie tutaj, już jestem, moi drodzy, albo tutaj i wiesz co, pozamiatasz, Josephine, pokaż mi jak tam sprawa z praniem. No nie ma źle. Tu nie będziesz w sumie zamiatać, u dzieciaków jest czysto. Patrz, jak se gadają, no dobra, to im nie będziemy przerywać. Ja tak szybko porozglądam się po domu, wiecie, trzeba po prostu ogarnąć. O, przyszedł Filip taki. No dobra, no to pogadaj chwilę z Filipem. Zaproś do środka. Może nie dawaj kluczy, wiesz, lipa. Ale możesz jak najbardziej tutaj poplotkuj, a weź tam sobie poplotkuj. No chłopaki też plotkują, oczywiście, że tak, no bez przesady. No i możemy tutaj jeszcze jakieś historie, no to dawaj mu tam niewiarygodną historię mu opowiedz. Ruszający się ząb, paskudne otoczenie, co tobie jest? Aurelia! Masakra, aha. No to wyrzuć to. Może to ci tak nie pasuje. To wyrzuć to i idź się jeszcze pohuśtaj. Już brat do ciebie idzie, to możecie się jakoś tutaj pobawić. Może narysujecie sobie klasy na ziemi, co? Co wy na to? Łomatko, Denis, co ty robisz? Taka rozmowa, że po prostu aż musiałeś ręce wsadzić. O, no dobra, no to jeszcze zapytaj, jak minął dzień. I co tam jeszcze? Może nie przywitaj się, ale porozmawiaj o pasjach. Gdzie idzie ten Filip? Czemu ci to wszystko tak się usunęło? O, widzicie, dzieciaki sobie narysowały jednak te klasy, tak jak chciałam. No po prostu Filip ogrodnik. Ja nie mam siły do niego. Popręż mózgu, ja nie wiem, jakieś łamigłówki logiczne. No i nikt nie wyrzuci tego. To ja wam to wyrzucę. Masakra. Tak, Antoni, narysowałeś? No, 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 pięknie. No to co, teraz się bawicie? No, niedługo może będziecie mogli chodzić też na ten plac zabaw, nie wiem, to musicie już zapytać Henry'ego i Josephine, wiecie, no. To już nie moja broszka niestety. No to nie rób do mnie takich min, to nie moja broszka, chłopie, no. Co ja bym chciała, moi drodzy? Niech oni sobie porozmawiają, mamy niedzielę 14. Wiesz co, będziesz musiał powoli już kończyć tutaj rozmowę z naszym Filipem, bo ty masz inne plany, mój drogi. I zaraz się wszystkiego dowiecie, ale tak, ty, Henry, pójdziesz wyrabiać nektar. Nie możesz już wyrobić nektaru żadnego.
Masz tutaj plony, mój drogi. Zbierz cały plon. O, no to będziesz mógł w sumie. A ty, Josephine, wiesz co, podaj obiad. Mamy jeszcze w ogóle, mamy bardzo słabo z zakupami, wiecie, musielibyśmy się skoczyć na zakupy. Pierogi z warzywami, to zrób na przyjęcie pierogi z warzywami, żeby było. A ty zebrałeś plon, no to powinieneś już móc w sumie. O, i nektar owocowy i winogronowy. To zrób winogronowy, mój drogi, żeby dokończyć. Oj, Josephine, tutaj jakbyś mogła to później jeszcze sprzątnąć. A ty się już tutaj kończ rozmawiać. O matko, co ty masz za zęby, Filip? Filip jest wampirem, moi drodzy. <laughs> Dobrze, nie zwracajmy na to uwagi. To już jest po prostu, że tak powiem, wpadka, moja wpadka. Ale dobrze, kończcie rozmowę, jakbyście się mogli pożegnać, moi drodzy, bo no Denis ma inne plany. Także Filip, no musisz już uciekać na obiad, nie wiem, pewnie też masz jakieś obowiązki albo coś do zrobienia, także no, co ty o nas myślisz? No wiesz co? Ja już nie wiem, co z tym Filipem. Raz nasz przyjaciel, a raz takie rzeczy. No ale dobra. My spadamy. No właśnie. No i jesteśmy przed domem Robertsonów. No taki miał plan Denis. No co zrobisz, jak nic nie zrobisz? No tak chłopak chciał. No i moi drodzy, no co, no to chodźmy, no zobaczmy, co tam się dzieje. No chciał się pewnie przywitać, chciał poznać i matkę, panią Robertson, o może tak, chciał poznać pana Robertsona, chciał poznać jej brata i tam pewnie inne rodzeństwo, bo tam chyba był jeszcze ktoś, nie jestem pewna. Ale w każdym razie, no chodźmy. No i moi drodzy, Denis poprosił o rozmowę z Rosalią. Także poszli do ich ogrodu tutaj, no i rozmawiają, no to porozmawiajcie, pogawędka, może coś tam zapytają o ulubiony kolor, możesz pochwalić dom. Zapytał ją o hobby, ona bardzo lubi grać w gry wideo, no może nie, załóżmy, że lubi grać właśnie bardzo na skrzypcach, moi drodzy, lubi kolor zielony, o proszę bardzo, możesz jej okazać podziw, ożywiona rozmowa, jeszcze tam o zainteresowaniach. Spuśćmy sobie ściany w tym domu, zobaczmy w ogóle, kto tam jest. Tak, jest koń z tyłu, ignorujmy go, bo to jest koń Rosalii, ona wiecie, ćwiczy. Dzisiaj będzie musiała na nim poćwiczyć, ale zaraz będziesz musiał się właśnie tutaj przywitać z jej mamą, przywitaj się też z jej bratem. Kurtuazyjne powitanie, żeby nie było, czy jest tutaj gdzieś tata. Taty nie widzę, moi drodzy, no taty chyba nie ma, no tata prawdopodobnie gdzieś w interesach, no tak to jest z tym ojcem. No co zrobisz, no. Także potem sobie z powrotem tutaj usiądź, mój drogi.
I następnie dalej tutaj kontynuuj. O, oni się już przyjaźnią. O matko, faktycznie mają wysoko już ten pasek. No to możesz... Co byś tu jeszcze mógł w sumie pogadać? Głębokie zamyślenie. O, wspieraj... Nie, wspomnij o kreatywnych wizjach. Przepraszam bardzo. Ja tam czytam co innego. No piękny mają ten ogród, jak tak oglądam. Ty nam, Rosalia, idziesz z nim porozmawiać. No dobra, no to chodźmy tam do nich. Zobaczmy, co się dzieje i o czym tam rozmawiają. O matko, jest też ojciec. No to jeszcze tutaj kurtuazyjne powitanie z panem Robertsonem, żeby nie było. O, widzę, że pani ma od tego samego projektanta suknię. Wydawało mi się, że dawałam pani inną. <laughs> No ale jednak. Rosalia, co tu się dzieje, Boże, dom wariatów? Chcesz po prostu nagrać odcinek i oczywiście... No, ale przywitaj się ze wszystkimi, no i możesz powiedzieć właśnie, że bardzo by mi zależało, żeby wybrać się z... Tu możesz jeszcze raz, o. Żartuj o dawnych czasach i o gorącej pogodzie, to może nie żartuj, o. Bardzo by mi zależało, żeby wybrać się w te piękne popołudnie w niedzielę z pani córką Rosalią na spacer. No dobrze, niechaj będzie, patrzcie, jaka mina. Dobrze, ale to będę musiała iść z wami, wiecie o tym. No dobrze, no to wybierzmy się na ten spacer. O, Rosalia chyba się cieszy, nie wiem, nie wiem. No to co? Może chodźmy. No i jesteśmy, moi drodzy, w takim oto pięknym parku. Tutaj postanowił wybrać się z Rosalią nasz Denis na spacer. Wiecie co, no wzięłam jej mamę, no bo z tego, co mi się wydaje, dalej przyzwoitki normalnie mamy, prawda? No jak walnęłam teraz głupotę, to sorry, ale no z tego, co się orientuję, na pewno. I co? A nawet gdyby nie było przyzwoitek, a raczej były, to po prostu Rosalia jest z bardzo dobrego domu i wiecie, no ona musi mieć nienaganną reputację, więc nie ma opcji w ogóle, żeby spacerowała tutaj sama z niejakim panem Denisem Linwoodem, chociażby, nie wiem kim był, księciem Alfredem V. No nie ma takiej opcji. Co więcej, moi drodzy, to jeśli chodzi o Rosalię, no to moi drodzy, no dajmy jej szansę, poznajmy dziewczynę, no na spokojnie, moi drodzy. Gdzie tam idziesz, mamo Rosalii, proszę tutaj przyjść, musisz być świadkiem wszystkiego. Dobrze, niech oni sobie tutaj rozmawiają. Zdobyto odczucie. Jakie wy macie odczucie, przepraszam bardzo. Dzięki tobie mój dzień od razu jest lepszy, sprawiasz, że się uśmiecham. O matko, widzieliście jakiego glitcha? No dobra. O, i jakieś tutaj... Nie, wy się nie możecie obejmować, ludzie złoci. Masakra. Ale dobra, zapraszam was na cutscenę, moi drodzy.
No i jesteście po cutscenie. Felicja jest bardzo zła, no jak widzicie, ona już tam po prostu ucieka, ale Denis próbuje ją dogonić, bo jednak chce z nią porozmawiać. On jest pewny siebie w ogóle, do niego nic jakby nie dochodzi. Ja bym chciała, żebyś ty no, pogadał z nią, porozmawiał, cokolwiek.
Elfin.
No dobrze, na to nie zwracajmy uwagi, ale dobrze, przywitali się.
Shabasepene.
I porozmawiaj z nią normalnie, nie wiem, żeby wiedziała, że Felicja, musimy porozmawiać, widzicie, ona jest na niego naprawdę zła. Felicja, no musimy porozmawiać. Ja wiem, że ty nie chcesz ze mną rozmawiać, ale to nie tak, jak myślisz. Co nie tak, jak myślę, Denis? Dla mnie to jest wszystko bardzo proste, żeby zrozumieć. Patrzcie, jak ona jest wściekła. Spędzasz ze mną czas. Myślałam, że... Sama nie wiem, co myślałam. Denis, ale jak to nie wiesz, co myślałaś? Nie wiem w ogóle, o co ci chodzi. Nie wiem, skąd w ogóle jest ta złość u ciebie.
Rob.
No.
Me.
O, Rosalia tutaj idzie, nie? Dobrze, moi drodzy. <laughs> Będziemy ją po prostu wciągać w ten trójkąt. A ona chyba idzie do mamy, wiecie? Ona po prostu czuje się na tyle nieswojo, ta dziewczyna czuje się na tyle nieswojo, że po prostu postanowiła iść do mamy i stwierdziła, żeby oni sobie sami rozwiązali, widzicie, on po prostu nie chce jej słuchać, rozwiązali sobie tę sytuację. No, co ja mam wam powiedzieć? No, Felicja jest zdenerwowana na Denisa i to bardzo. No, ona widzi, że pogrywa w jakieś gierki. Denis po prostu nie wie, o co chodzi, widzicie po jego minie. Tłumaczy jej się, ale do chłopa nie dochodzi. Myśli, że tak naprawdę nic nie zrobił. No, umówił się z Rosalią na spacer. Zaprosił, może nie, zaprosił Rosalię na spacer. Ta po prostu już z rozgniewanej stała się bardzo rozgniewana, także ja chłopowi współczuję. <laughs> I no Denis, no powinieneś po prostu, nie wiem, no coś może z przyjaznych, może nieczułość, o nikogo nie lubię tak jak ciebie, o może to jej powiedz, chociaż nie wiem, czy Rosalia chciałaby akurat to usłyszeć i myślę, że nie będą to dla niej łatwe słowa, bo wolałaby usłyszeć coś innego, ale ty na chwilę obecną, mój drogi, nie wiesz, co powiedzieć, o może tak, bo sam nie wiesz, o co chodzi Felicji i nie za bardzo wiesz, jak się zachować w tej sytuacji, więc może powiedz jej, nikogo tak nie lubię tak jak ciebie. Ciekawe, jak ona na to zareaguje. O! Przytuliła go, okej. Po czym zrobiła taką minę. On jeszcze coś tam jej mówi. No to ile wy sobie to razy będziecie mówić?
Abalo Kiarva.
Okej, jedna <laughs> szybka zmiana frontu. Myśleliśmy, że wszystko jest w porządku, ale jednak Felicja jest dalej niepocieszona.
Short?
Nikogo tak nie lubię, tak jak ciebie.
She's a reefy.
Dobrze, rozumiem.
Beth York.
Ale ja już będę wracać do domu. Mówię wam, tak było. Taka rozmowa właśnie tutaj się odbyła. Tutaj czeka już Evelyn. Będą właśnie wracać do domu. Denis, no Denis jest pewny siebie, a jednocześnie po prostu sam nie wie chłop, co się dzieje. Strasznie jest rozbity tą całą sytuacją. No ale dobrze, no będziemy wracać do domu. Dobrze, wróciliśmy do domu. Ja bym chciała, żebyś ty sobie wziął resztki, może nie ciasto. W ogóle nie wiem, czemu miałam taką dziwną ikonę na weź resztki, ale no dobra. Albo tu o. Weź sobie porcję. Mama tu już jest i ja bym chciała, żebyś ty sobie tutaj stabilnie usiadła, wiesz? No, czekałaś, aż Denis wróci, wiedziałaś, co ma w planach i po prostu jesteś zwyczajnie ciekawa, jak poszło i chciałabyś z nim porozmawiać, także no zapytaj go, pochwal go szczerze, może nie wspominaj, dziel się wskazówkami, może nie, no dajcie mi jakąś tutaj pomów o Barabara, o matko, może ożywioną rozmowę póki co i schlebiaj, porozmawiaj z synem, opowiedz o tym, jak tam było.
Shibo Panive Bima.
No i teraz Denis jej mówi, no mamo, wiesz co, samo spotkanie było naprawdę bardzo, bardzo udane. Nie mogę powiedzieć, że nie. Przeproś? Nie, no tutaj porozmawiaj dalej. Samo spotkanie było naprawdę udane, ale jeśli chodzi, sorki, chrypka, to no nie poszło za dobrze. Spotkałem Felicję i trochę sprawy się skomplikowały.
Pando.
Spotkałeś Felicję? No, okej, na to nie zwracajmy uwagi. Dobrze, ale chodźmy tutaj. Mała jest przestraszona, ale stoi na dworze tak czy siak. Także ja bym chciała, jest 22:15. Wiesz co, no to chodź już do domu, co będziesz ten, możesz się pobawić lalkami. A ty, chłopaku, Antoni ruszający się ząb. Powiedz mi, ile ty masz? 2 dni. Okej, czyli ty będziesz miał zaraz urodzinki, mój drogi, więc no nie ma źle, nie ma źle. W następnym odcinku, czyli będziemy postarzać Antoniego. No to wiesz co? Ty, Antoni, możesz sobie pograć dobrze. W ogóle ja bym chciała, żebyś ty wygasił, mój drogi, te kominki, dobra, bo jest lato. Tak, mamy lato, tak, pierwszy dzień lata, więc już bez przesady. A potem kontynuuj, no to już dorób to wino, tutaj widzę, że rozmawiają, no to już poradź się mamie, nie wiem, porozmawiaj z nią o tym i co się stało, a ty, Josephine, miałaś to posprzątać, także ja ci to tam ustawię, wiecie co, póki co nie będę jej przeszkadzała, bo jednak Denis tutaj się zwierza, rozmawiają o tym, co się stało. No, Josephine już raczej wie, co się stanie, no bo wiecie co, pewnie przyjdzie do niej Evelyn i nie będzie zbyt to miła rozmowa, no ale no co ona może, no to jest jej syn, no ona nie będzie mu dyktować, co on ma robić, znaczy no może, ale no ona nie chce być takim rodzicem, tak? Wiecie, no Josephine jest bardzo kochającą mamusią, bardzo dba o to, żeby synowi, żeby jej dzieciom, nie tylko jednemu synowi było dobrze, no. I jeśli Denis będzie szczęśliwy z kimś innym, no to Josephine nie chce się w to za bardzo wtrącać, ale jak najbardziej chce wysłuchać dwóch stron. Chciałaby na pewno porozmawiać o tym, co czuje Denis względem Felicji, bo może trochę go to naprowadzi, także może porozmawiaj tutaj, o możesz przed strachu przed wampirami, wiecie, że to przed strachu przed tym, co się dzieje z tym, co łączy cię z Felicją, no to możesz porozmawiać. I tutaj znowu ożywioną rozmowę i co by tu jeszcze mogło pogadać, moi drodzy. I na przykład opowiedz porywającą historię. Tak będzie lepiej. I moi drodzy, teraz właśnie ona mu powie, że no synu, nie chcę ci tu mówić, ale no po tym jak zareagowała Felicja, to jest to dosyć oczywiste, że ona coś do ciebie czuje, mój drogi. No i Denis teraz będzie się dowiadywał i będzie trawił. Ojciec? Dobra, ojciec kończy, moi drodzy. No, dobra. Ty już skończyłeś to winko. Jeju, aż 5 zrobił. Masakra! Ej, to już na tym piątym poziomie to oni robią po 5 win? On mi po jednym wcześniej robił. Matko, szaleństwo, moi drodzy, tyle pieniędzy. My tu po prostu mamy to całe zapełnione. Następnie mamy wszystko tam zapełnione. To ja po prostu, no my możemy pływać w pitosie, moi drodzy. A co jakbyśmy tak sobie kupili safe? Nie, no dobra, żartowałam. Zagalopowałam się. <laughs> Gdzie tam safe? Ale no, mają pieniądze i dzięki temu powiem wam, że no, inne rodziny zaczynają na nich patrzeć zupełnie inaczej. No, cóż mam wam powiedzieć?
Zaczynają właśnie patrzeć zupełnie inaczej, bo no jednak mają te pieniądze. Bardzo się powodzi Linwoodom, także wiecie. Wykąp się, mój drogi, podchwaszczaj, zadbaj sobie o te swoje winogrona, żeby nie było. Dobrze, wy dalej rozmawiacie, ten dalej gra. No nie, chłopaku, bo ty będziesz zaraz musiał iść spać, bo jutro rano do szkoły, no już jest po 12, kto by to widział. Także skorzystaj i ten, ty od razu do spania. Sen? Co ty jesteś przestraszona? Lęk przed ciemnością. Same. Powiem wam, że też się bardzo długo bałam ciemności, jak byłam mała, no. <laughs> Także Aurelia, I feel you. Serio, no to był dla mnie akurat taki dramat. Ja w ogóle nie wiem, czemu ja to mówię, ale no dobra, niechaj będzie. Tutaj no wy dalej rozmawiacie, ale moja droga, ja też bym chciała, żebyś powoli kończyła i zajęła się na przykład tutaj sprzątaniem już, żeby wszystko już było ogarnięte. A ty, Denis, no ty też będziesz musiał, tylko na początku brat musi skorzystać z wychodka. No dobra, no to Denis, podejdź już tutaj. Ty masz w ogóle zabawę taką niską, no on będzie zestresowany tym wszystkim, wiecie. Chłop będzie po prostu zestresowany tym wszystkim, co się stało, będzie teraz rozmyślał, dumał. Ciekawe, czy w ogóle mi zaśnie, bo on musi jutro iść do szkoły, musi mi przynieść szóstkę, wiecie. No, mam nadzieję, że nie będzie jakoś za bardzo rozkojarzony tym wszystkim, po tym wszystkim. O, dobrze. Josephine, moja droga, no ty jesteś lekko brudna, ale gdzie jest w ogóle? Aha, ty dalej odchwaszczasz. Okej, dobrze, no to odchwaszczaj. Albo dobra, wiecie co, no sobie odchwaszczy kiedy indziej. No to śpij, moja droga, no co mam zrobić? No nic nie zrobisz. Co zrobisz, jak nic nie zrobisz? Jeśli chodzi w ogóle o Josephine, to musimy przynieść jej szósteczkę. Denis jej pewnie przyniesie szósteczkę, bo to musi być no, szkoła średnia. Także tak. Potem będziemy mentorować swojemu dziecku 3 razy. No to tam luz. Dziecko wypełnia aspiracje. No ale to właśnie Denis też wypełnił aspiracje. Szkoda, że ci się to nie zaliczyło, jak on wypełniał aspiracje. Ale lipa. No dobra, no to może Aurelii wypełnimy aspiracje? No, to tak zrobimy. No, a tutaj mamy dziecko lub wnuczek osiąga szczyt kariery zawodowej. No to tutaj możemy mieć problem, bo z tego co widziałam, to w kolejnym pokoleniu to tam mamy do wyboru biznesmena, bodajże muzyka, chyba możemy muzyka wbić na 10, ale to mi w ogóle nie pasuje do Denisa. Mamy biznesmena i mamy coś jeszcze. No, a to dziwne, bo powiem wam, że no, mamy dużo więcej karier, bo wiadomo, że te zasady były spisywane, jak jeszcze The Sims 4 nie było rozwinięte, nie mieliśmy tylu dodatków.
No ale wiecie, mamy teraz na przykład właśnie tego doktora, mamy edukatora, tak, nauczyciela inaczej. Mamy naprawdę dużo tych różnych karier, które mógłby spokojnie Denis mieć. No, także się zastanawiam, nie wiem, co wy o tym sądzicie, no ale ja bym troszeczkę to tam jednak pozmieniała, no. No bo niekoniecznie właśnie Denis musi... Co tu się dzieje? Potwór, o nie, dobra, Denis, nie, nie, nie. Bo oni pójdą obudzić mamę na bank. Denis, kochanie, bardzo cię proszę, opryskaj i opryskaj. Ja wiem, ja wiem, ty po prostu z tymi dzieciakami to też masz 7 światów, co? Żeby żadnemu nie przyszło w ogóle do głowy pójść, no właśnie, po mamę. Mama niech śpi, zostawcie mamę, chodź tu, Antoni. Widzisz, już Denis rozmawia. Dobra. I ty, jak już jesteś gotowy, wiesz co, ja bym chciała, żebyś ty wstała na chwilkę. <laughs> Tak, tak, moi drodzy, wy już wiecie, co się święci. Ale Denis, no chodź tu jeszcze opryskaj, jeszcze tutaj to łóżeczko. Zobacz, co się dzieje. No, ty już masz opryskane łóżko, chłopaku, to czego ty się jeszcze boisz? Że jest wszystko dobrze. No, widzisz, śpi. No, nie denerwuj się, matko, ile tam po prostu emocji było, widzieliście? Tak, ty tutaj powiedz. Potworze, znikaj. I Aurelia, o, faktycznie, nie ma potwora. A Denis, patrzcie, no a jakże nie ma potwora, no. I teraz tak, moi drodzy, Henry, ja bym chciała, żebyś ty tutaj do swojej małżonki powiedział ją, że ją bardzo kochasz, że ma twoje serce, mój drogi, że, moi drodzy, możesz ją tutaj, proszę bardzo, złapać i pocałować, żeby tu romans po prostu rozpalić na nowo. Chociaż oni tutaj wysoko mają tego Romana. Tak, weź ją w swe objęcia, mój drogi. Proszę bardzo, no, my tu chyba już przeszkadzamy ewidentnie. I ja bym chciała, żebyście jak zwykle pod pierzynę weszli i postarali się o dziecko. A co no? No, widzicie, no Josephine się podobało. No, znowu oczywiście rozmowa godzinna na temat tego, czy pójść do łoża miłości, czy nie iść. No ale no niestety, no. Zapraszam Was serdecznie, moi drodzy. No nareszcie idą do izby, moi drodzy. Ile tego po prostu było, żeby poczekać o 4 rano. No nieźle. Ale niech się dzieje, no. Mamy 15 tysięcy. No, całkiem spoko. Musimy posprzedawać te winiacze, wiecie co? I chyba ich nie będę w ogóle już sprzedawać tak na targu, że będziemy łazić, tylko faktycznie wezmę je do wyposażenia i będziemy je sprzedawać. Bo w ten sposób mi się przynajmniej nabija taka siura, a tak to, no. A chciałabym, żeby miał to wypełnione. No, tutaj mamy pusto, no bo posprzedawaliśmy.
Tutaj mamy pełno, moi drodzy. A następnie mamy też tutaj tego bardzo sporo, tylko to musi trochę poleżakować. Ale pewnie tam już jest dosyć wysoko. No, Josephine, przestań, śpi, nie wygłupiaj się. Ty to samo, śpi. I oczywiście, że się Henry wtulił w Josephine. Oczywiście, że tak. Okej. No cóż, mam wam powiedzieć. No i moi drodzy, tym oto akcentem będziemy kończyć. Dzieciaki idą do szkoły. Tam widzę Filipa z tyłu. No pewnie już idzie tutaj po Denisa i będą zamiatać. Ciekawe, czy już rozmawiała tutaj Felicja ze swoim bratem, albo czy mama coś napomknęła. No, ciekawa, ciekawa sytuacja. Zobaczymy, jak to będzie w następnym odcinku. Ale ja bym wam bardzo chciała podziękować za ten odcinek. I co? I widzimy się w kolejnym. Pa, pa!